Cześć, witajcie na kanale Rizzer w kolejnym odcinku serii ARK Survival Evolved. Obiecałem wam Alpha T-Rexa, macie Alpha T-Rexa, przed chwilą się zrespił. Mam nadzieję, że nikt jeszcze o nim nie wie. Przed chwilą go jakieś pół godziny temu jeszcze, jeszcze go tam nie było. On jest tutaj w górach, niedaleko w sumie mojej bazy tej nowej. E, mam nadzieję, że uda mi się go zabić solo, że nikt tutaj nie przyjdzie, nie będzie przeszkadzał. Mam nadzieję, że nikt go teraz nie bije. E, nie wiem jeszcze jaki ma level, bo nie miałem ze sobą lunety. E, także zobaczymy. Mam ze sobą kuszę, tą mega silną, dwieście pięćdziesiąt strzał. E, no i mam e, mojego ptaszora. Czatu niestety nie wyłączę, bo tutaj może ktoś coś pisać w międzyczasie, dlatego e, na razie e, będzie z czatem. Mam nadzieję, zobaczymy jaki ma level, kurczę. Jeżeli ma bardzo wysoki, to może być problem. E, może uda się samym dziób-dziubem, ale nie sądzę, raczej, raczej wątpię. Zaraz wam pokażę jego statystyki, tylko podlećmy tam, na pewno upewnijmy się, że, że nikt go tam nie zabija. Ale wydaje mi się, że nikt nie pisał na czacie, że jest Alpha T-Rex. No ale niektórzy, wiecie, no mogą sami zabić i po prostu nic nie pisać, prawda? Zaraz zobaczymy. Kusza jest naprawiona w stu procentach, więc nie powinno być raczej problemu. Mam nadzieję, że jest tam dużo dinozaurów. No i on będzie zajęty pożeraniem ich, a ja na przykład będę mógł do niego w międzyczasie strzelać. Mam nadzieję, że się na nim nie zbuguje, bo łatwo się niestety zbagować na, na tych alfach, bardzo łatwo. No więc mam nadzieję, że dziób dziób nie zginie. No zobaczymy. Jest, dobra, jest, słuchajcie, jest, nikt go nie bije, ankilosy tylko. Pokażę, zobaczę, pokażę wam, jakiś jestem podekscytowany. pięć i pół tysięcy H P, pięć i pół tysiąca H P, tysiąc sto procent damage'a. E, dobra, wylądujmy tutaj na chwilkę. siedem dwa, cholera jasna, bardzo wysoki. E, bardzo wysoki. Dobra, wiecie co, zacznijmy go e, dziubać, może jakoś tak, żeby się tylko na nim nie zbagować, to jest najważniejsze. Jak się na nim zbagujemy, to będzie lipa. Już mnie mocno bije. Zobaczcie, jeden gryz i on zabiera mi już dużo H P. Ja mu jeszcze, zobaczcie, nie ma żadnej... A nie, już ma jakąś tam plamę krwi, zobaczymy jak to wyjdzie. Oby nikt tutaj nie przyleciał. Trzeba bić y, ostrożnie. No widzicie, on tutaj wszystko zabija na hita.
Najlepiej, żeby on gdzieś się zaklinował, ale to dla dziób-dziuba w sumie nie pomoże. Czekajcie, podlecę troszkę w górę. My się podleczymy. Mam trochę surowego mięsa, ale niedużo. Zobaczcie, żeby go uleczyć. Zobaczcie, ile mi zabrał już H P. Połowę aż. Dlatego właśnie teraz chciałbym zaparkować tego dziób-dziuba, żeby on się leczył, a ja w tym czasie bym strzelał do tego e, T-Rexa. Zobaczcie, czy na przykład teraz on jest tak zbagowany, że mógłbym? E, czekajcie. Wydaje mi się chyba, że tak. Weźmy kuszę. Fuck, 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 fuck. Dobra, nie widzę go. On prawdopodobnie mnie by nagryza wziął. Dlatego uważajmy. Spoko, jest tutaj troszkę zakamuflowany. Najlepiej, żeby on się na mnie patrzył, się zbagował. Kurczę, bo on teraz się prawdopodobnie też leczy w międzyczasie. A tak? Nie, zobaczcie, przeskoczył. Ciśniemy go. O! Tak mi się podoba. Już możesz tak zostać, stary. Coś tam się przerzucił na coś, ale tak było ładnie, co? Dużo mu tutaj weszło damage'a. Nie tracąc mojego H P. Nie chcę ryzykować tego ptaszora, bardzo długo go levelowałem. Zobaczcie, on schodził tutaj niżej. Tam są w sumie bazy niedaleko. No wiecie co, naj-, najgorsze jest to właśnie, że chcę go... Oj, widzicie, taki bug jest właśnie, że on tak opada. E, po prostu chcę go zabić sam, dlatego chciałbym to zrobić po prostu szybko. On jest taki szybki, że strasznie przeskakuje, więc... E, hmm, jak tutaj to wykombinować?
O, na przykład żeby tak osiadł, byłoby zajebiście. No najlepiej było tam przed chwilką, kurczę. Co on tam znalazł? Zobaczcie, jaki jest szybki skubaniec. Kurczę, on jest szybszy. Fuck. No i się zbagowałem na nim. Właśnie dlatego ona powinna mieć cały czas full H P. Bo zobaczcie, coś teraz się stało. No i zobaczcie, jak ją ciężko jest uleczyć. Bardzo ciężko. Nie podoba mi się to. siedemdziesiąty drugi level ma. Tamten, co go wtedy biłem, miał czterdziesty czwarty. I nie bił tak mocno jak, jak ten. No i zobaczcie, już nie mam tego mięsa nawet. Trzeba go zaklinować. By było. Zaklinować. Nie wiem, czy jest takie słowo. No i też w jakiejś odpowiedniej odległości, prawda? Widzieliście, jaki on jest szybki. On nie zje na hita. A jak ja zginę, to od razu dziób dziób też zginie. Możemy do niego strzelać, ale patrzcie, on już chyba stracił te plamy krwi. Wydaje mi się, że się uleczył w międzyczasie. Nic do niego... <laughs> Kurde, nie trafiam tych strzał. Chociaż może niektóre... O, fuck. Fuck. No i jestem zbagowany. Chyba będzie dętka. Dobra, słuchajcie, trzeba go zablokować, bo tak to nie, nie ma szans. Ja pierdzielę, naprawdę dosięgnął? Oh, fuck. Zobaczcie, jak on zabiera H P, jest mega silny. E, tak jak wam wspominałem, to ile one mają życia i ile e, damage'a jest bardzo losowe. Czekajcie, stamina, bo ja nie patrzę na staminę. Dobra, stamina jest. E, no i dobra, już nie mam mięsa, więc muszę tutaj pozabijać jakieś coś. Co to jest za skok, stary? Dwa hity i on e, zabije tą Argentiwę. Ile jej zostało życia? Dwa tysiące? No i na przykład nie możesz się tutaj zbugować, stary. Niech on zje tam co jest.
Kurczę, no przydałoby się gdzie, gdzie zablokować wtedy. Będę mógł po prostu do niego strzelać z tej kuszy. Fuck, siedemdziesiąty drugi level, no jest kozacki. Widzicie, jakie mam szanse? Ta gra jeszcze tutaj ma sporo do zaoferowania, jeżeli chodzi o endgame. A jakbym miał jakiegoś innego T-Rexa, który ma e, dużo damage'a, to może, ale ogólnie jest lipa. Tym bardziej, że no niestety długo się leczy ten mój ptaszor. Nie wiem, mam nadzieję, że on też, że on się właśnie nie leczy, że on, jemu te obrażenia zadane zostają już, ale wątpię, bo wszystkie w sumie e, zwierzęta się leczą. Dobra, ja potrzebuję mięsa. Ale byłem pewny, że, że, że go chociaż do połowy poharatam i, i jakoś później skuszy, ale widzę, że nie ma szans. Trzeba będzie go zaraz zbagować. Dobra, wiecie co, chyba zrobimy pauzę, ja w tym czasie pozbieram mięso, ryby. Słuchajcie, wydaje mi się, że udało mi się osiągnąć to, co chciałem. On tam na razie stoi. E, ja do niego postrzelam trochę, zobaczymy, jak to będzie. On możliwe, że zaraz się odłuje, więc e, w pogotowiu oczywiście e, dziób, dziób. On się w tym czasie leczy. On się bardziej leczy, jak tak stoi, niż e, na przykład jakbym na nim siedział, e, więc mam nadzieję, że on tutaj szybko się podleczy i ewentualnie dobijemy tego potwora. Czy te strzały w ogóle dochodzą do niego? Dobra, no dochodzą. Oczywiście będę starał się celować w machę, ale chyba te drzewo mi przeszkadza. Wydaje mi się, że nie wszystko wchodzi. A może i wszystko, zobaczymy. No na pewno, e, nie wiem, czy starczy tych strzał, zobaczymy. Zobaczymy, czy kusza e, dotrwa. Ostatnio jak biłem tego na czterdziestym czwartym, zabrałem mu około połowę H P. E, no i użyłem około sto pięćdziesiąt strzał, więc ten jest dużo silniejszy. No ale zobaczymy, zobaczymy. O, te hity na pewno wchodzą. O, ten, ten, ten na przykład już niekoniecznie. No i jest fajnie schowany, myślę, że nikt tutaj nas nie widzi.
Damy radę. Dobrze, wiecie co? Zrobimy to tak, że ja na filmie przyspieszę wam ten proces, tak jak przy budowaniu. Słuchajcie, niechcący mi się pauza włączyła, jak go zabiłem. Ach, także sorki, no ale e, najważniejsze zostało nagrane, tak, dobra. E, niestety podjąłem walkę dziób-dziubem, ale dziób-dziób okazał się zbyt słaby, nie dał rady, także musiałem go po prostu wziąć tą techniką lamerską, czyli e, zbagowany. E, poszło około dwieście strzał, e, używając kuszy, która ma sto osiemdziesiąt trzy procent damage'a i aż trzysta dwadzieścia durability, także normalne kusze by dawno już odpadły. E, musiałbym użyć naprawdę dużo strzał z normalnej kuszy i po prostu musiałbym też wziąć bardzo dużo kusz, żeby jakby mi się psuły, prawda? Szkoda, że nie dobiłem go dziób-dziubem, bo ja dostałem prawie równo level, czyli dziób-dziób, dziób-dziób myślę, że by dostał nawet może i z pięć leveli, także szkoda, że go nie dobiłem. No w ostatniej chwili, w ostatniej chwili jakieś pięć strzał przed końcem stwierdziłem, że może już właśnie pora, żeby polecieć dziób-dziubem go dobić. Niestety się nie udało. Lot słabiutki, zobaczcie, jest taka, taka kusza, taka siekierka i taka siekierka i to jest cały lód, plus czterdzieści osiem prime meata. Tak jak tutaj już zrobiłem, szybko do, do domu przeleciałem. No ja zdobyłem, zobaczcie, no prawie cały level aż. Sorry, że tak <laughs> się to nie nagrało już po tym zabiciu, no ale najważniejsza partia jest nagrana. Także słuchajcie, dzięki za oglądanie. Jeżeli znajdę jeszcze jakiegoś, uda mi się, to oczywiście postaram się to dla Was nakręcić. Dzięki za oglądanie, łapka w górę, komentarz. Udostępniajcie, jeżeli możecie, moje filmy. Dzięki bardzo, trzymajcie się, cześć.